Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Kuba nie jest sama. Świat wspiera Kubę w walce z okrutną blokadą U S A. Już trzydziesty trzeci raz z rzędu ogromna większość państw w O N Z głosuje przeciwko nieludzkiej blokadzie Kuby przez U S A. Jako Polacy pragniemy wyjaśnić. Polska reprezentacja w O N Z nie reprezentuje woli i interesów narodu polskiego. Hashtag socjalizm. Cuba is not alone. The world supports Cuba in its fight against the cruel U S blockade. For the thirty-third consecutive time, the vast majority of states at the U N have voted against the inhumane U S blockade of Cuba. As Poles, we wish to make it clear, the so-called Polish representation at the U N does not represent the will and interests of the Polish nation. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik kobiety opublikowały.
Bardzo słuszna uwaga, towarzyszki i towarzysze. Tak zwana polska delegacja w O N Z nie reprezentuje ani woli, ani interesów naszego narodu. Nie wspominając już nawet o woli, interesach polskiej klasy robotniczej. Ogromna większość państw na forum O N Z, aktualnie jest to sto sześćdziesiąt pięć państw, sprzeciwia się nielegalnej, barbarzyńskiej oraz kryminalnej blokadzie Kuby przez U S A. Tak samo ogromna większość państw na świecie sprzeciwia się amerykańskim sankcjom przeciwko Kubie, które dławią i hamują gospodarkę tego państwa od ponad sześćdziesięciu lat. Z rozkładu głosów widać bardzo wyraźnie, iż tylko sześć państw głosuje obecnie pod bezpośrednie dyktando U S A. Wśród nich znajdują się Argentyna, Węgry, Izrael, Macedonia, Paragwaj oraz Ukraina. Niestety, znalazło się aż dwanaście państw, które nie mają jakiejkolwiek odwagi obywatelskiej, wstrzymując się od głosu, żeby przeciwstawić się międzynarodowemu dyktatowi U S A. Owe państwa nie mają nawet odwagi, żeby posiadać swoją niezależną politykę zagraniczną. Właśnie wśród owych państw znajduje się obecnie Polska, a raczej rządząca nielegalnie naszym krajem burżuazja. W tej grupie znalazły się również inne państwa marionetkowe amerykańskiego reżimu: Albania, Bośnia-Hercegowina, Kostaryka, Czechy, Ekwador, Estonia, Łotwa, Litwa, Maroko, Mołdawia i Rumunia. Miejmy nadzieję, iż doczekamy jeszcze czasów, w których Polska dumnie stanie na forum O N Z i zabierze niezależny głos w obronie naszych braci i sióstr z Kuby. Przeciwko nielegalnej blokadzie amerykańskiego reżimu. Stanie się to jednak dopiero w warunkach socjalizmu, kiedy znowu zagości w naszym kraju demokracja oraz prawowite rządy polskiej klasy robotniczej.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.